Tak zapisujemy. Taki, taki wniosek mam.
dwudziestego trzeciego, nie?
A, przepraszam, rzeczywiście, dwudziestego czwartego. Maj przyjechali. Paragrafu, o który na komisji rewizyjnej poprosiłem i, i był przyjęty pozytywnie, a on dotyczy tego, aby upoważnić komisję rewizyjną, że może powoływać rzeczoznawców, ekspertów i biegłych, dlatego że a jeżeli taka konieczność by zaistniała w trakcie kontroli, to należałoby zgodnie z paragrafem trzydziestym ósmym ustęp czwarty wystąpić o zgodę do Rady Powiatu. Chciałbym, abyśmy nie musieli przeciągać tego tematu kontroli, byśmy mogli ją szybko i sprawnie przeprowadzić, dlatego wolałbym, żebyśmy w tej uchwale już mieli taką kompetencję, co pozwoliłby uniknąć zwoływania po raz drugi w tej samej materii sesji.
To znaczy, o ile się orientuję, to taki zapis jest w statucie powiatu dotyczący pracy.
Tak, tylko tak jak mówię, on jest tak brzmi, że Komisja Rewizyjna za zgodą Rady Powiatów może powoływać rzeczoznawców, ekspertów i biegłych. Chciałbym, żeby ta zgoda już w tej uchwale była ujęta, abyśmy drugi raz nad tym nie musieli procedować. Tym bardziej, że na Komisji Rewizyjnej zgodziliśmy się na wprowadzenie takiego punktu w uchwale.
Punkt szósty do zakresu kontroli, a mianowicie do załącznika, przepraszam, do uchwały e, Komisji Rewizyjnej. A mianowicie o to też pytałem na sesji, nie, nie uzyskaliśmy takiej odpowiedzi od pana dyrektora Jaroszewskiego, a mianowicie e, kontroli wydatków w dwa tysiące dziewiątym roku na usługi obce, wynagrodzenia i podróże służbowe. Na te trzy elementy. Nie, Rada nie otrzymała odpowiedzi, pan dyrektor powiedział, że nie jest, nie ma takiej wiedzy, a były tutaj, y, zwłaszcza w usługach obcych, przekroczenia o y, ponad pięć milionów złotych i myślę, że te, także Komisja Rewizyjna powinna się tym zająć.
Nawet taki wymóg jest, żeśmy określili, jak długo ta, kon-, ta kontrola Komisji Rewizyjnej powinna trwać i tam zaproponowaliśmy na Komisji Rewizyjnej, żeby ona zakończyła się przed sesją czerwcową naszą i żeby na sesji czerwcowej Komisja Rewizyjna przedstawiła wyniki tejże kontroli. Jak to zapisać? No chyba, że do trzydziestego czerwca, jeżeli zdążymy wcześniej, to do trzydziestego czerwca.
Uchwała została podjęta.